Chciałam jednak zacząć kom- komentować inne wydarzenie, które jednak wczoraj miało miejsce. Miesięcznica Jarosław Kaczyński, Białe Róże jako symbol nienawiści, obywatele R P. Paweł, jak ty to postrzegasz? Czy obywatele R P naruszają y, zasadę przyzwoitości?
To była, słuchajcie, to było najkrótsze przemówienie, to było najkrótsze przemówienie Jarosława Kaczyńskiego, w którym na tej uroczystości nawet zapomniał wymienić nazwiska i imienia swojego brata, ani jakiejkolwiek osoby poległej. I to było trzy minuty takiego czystego hejtu, czystego y, upustu uczuć, kiedy głównym wrogiem Jarosława Kaczyńskiego był Janusz Palikot i ludzie od Palikota oraz ci ludzie, którzy dokładnie, oraz ci ludzie, którzy postanowili wyrazić swoje uczucia, trzymając białe róże i krzycząc, uwaga, konstytucja, konstytucja.
To jest troszkę nieaktualne.
I właśnie ci ludzie słowem konstytucja, jak powiedział Jarosław Kaczyński, go obrażają. To pokazuje, że cała ta um, uroczystość, która już jest zamówiona do dwa tysiące dwudziestego roku, została już, mam na myśli y, miesięcznice smoleńskie, które mnie się wyrwało, że to są męczennice smoleńskie, bo widziałem tych ludzi zmęczący, zmęczonych, tego Jarosława Kaczyńskiego już gadającego, co mu ślina na język przyniesie, są już kapital, zupełnie wyprane z sensu, emocji i generalnie są jakimś spektaklem nienawiści.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l.